Opowiem ci teraz pewną historię. Ona miała 15 lat, lubiła tańczyć, w szkole dobrze się uczyła i z nikim właśnie kurczę się nie kłóciła. Była bardzo miła i sympatyczna dziewczyną, lecz miała marzenia w sumie, jak każdy z nas, chciała się zakochać. Pewnego dnia wracając ze szkoły, rozmawiała z przyjaciółką właśnie na słuchawkach, lecz nie zauważyła nadjeżdżającego samochodu i się stało. Wpadła pod nadjeżdżający samochód, mimo ciężkiej pracy lekarzy nie udało się jej uratować. Właśnie, nie udało się jej uratować. Tak, właśnie. Weź sobie właśnie te moje słowa do siebie. Ziomek, kiedy przechodzisz przez jezdnię, uważaj na siebie. Dokładnie tak, rozglądaj się w prawo, później kurczę w lewo, dokładnie kolego, nic nie jest, nic nie jest, nic nie jedzie, właśnie ziomek może przechodzi wtedy tak, a jak coś jedzie, to najlepiej stań na poboczu, stań na poboczu, rozejrzyj się bracie, dokładnie tak, bo życie masz jedno, nie rozejrzyj się, właśnie nie zobaczysz tego samochodu kolego, to będzie właśnie jak ta dziewczyna, właśnie kurczę zginiesz pod kołami samochodu, ja ci dobrze życzę, więc uważaj na siebie, dokładnie tak, bo życie masz jedno, uważaj na siebie, życie masz jedno, teraz ci powiem na tym bicie kolego, szanuj to życie, dopóki kurczę właśnie żyjesz, dokładnie tak, właśnie tutaj brat żyjesz, szanuj życie tak, szanuj życie brat, bo życie masz kurczę właśnie tylko jedno, szanuj tak, dokładnie kolego, bo życie tak ziomek masz tutaj jedno. Bo życie ziomek masz tutaj jedno. Bo życie ziomek tutaj masz jedno.